Czcigodni kapłani, drogie siostry zakonne, umiłowani w Chrystusie Panu, siostry i bracia. Oto mija dwieście lat od czasu, kiedy tę świątynię, dokładnie trzeciego maja tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku, konsekrował biskup tyniecki Grzegorz Tomasz Ziegler, a jej patronką stała się święta Maria Magdalena. Wiemy jednak z przekazów historycznych, że kult w tym miejscu odbywał się wcześniej, a sama budowa tej świątyni rozpoczynała, rozpoczęła się w roku tysiąc osiemset dwunastym. Budowa aż do osiągnięcia właściwego stanu pozwalającego na konsekrację trwała jedenaście lat. Patrząc na tę świątynię, podziwiamy nie tylko murarski kunszt, piękno wykonania tej świątyni, zabytki, które się w niej znajdują, ale dzisiaj w rocznicę tej konsekracji z podziwem chcemy patrzeć przede wszystkim na wiarę ludzi, dzięki którym ta świątynia powstała. Sprawując tę Eucharystię, która oprócz tego, że jest ofiarą i ucztą, jest również dziękczynieniem. I właśnie podczas niej chcemy dziękować za tych ludzi, którzy tę świątynię wznosili, za tych, którzy tę świątynię fundowali i za duszpasterzy, którzy w tym miejscu pracowali i wzniecali wiarę, która doprowadziła do tego, aby powstał ten Kościół. Moi drodzy, może nie zdajemy sobie z tego sprawy, ale trzeba także Panu Bogu dziękować za tę świątynię, za to, że zechciał tu na ziemi głogoczowskiej zamieszkać wśród was. Trzeba Mu dziękować za to, że jest pośród nas, że tu w tej świątyni sprawowana jest Najświętsza Ofiara, udzielane są sakramenty, które towarzyszą ludzkiemu życiu od momentu chrztu, poprzez pierwszą spowiedź i komunię świętą, sakramenty małżeństwa i chorych, a także za to, że mury tej świątyni w obrzędzie pogrzebu żegnają tych, którzy odchodzą do wieczności. I moi drodzy, Są jeszcze ludzie na tym świecie, którzy nie mogą cieszyć się z tego, że w ich miejscowościach znajduje się dom Boży, który mógłby stać się także ich domem. To niejako powinno nas pobudzać do wdzięczności za to, że my mamy tę świątynię, że mamy to miejsce, w którym możemy się spotkać praktycznie o każdej porze z Panem Bogiem, doświadczyć Jego obecności. Ja sam, pracując w Brazylii, odwiedzałem kilka razy naszych polskich misjonarzy bernardynów, którzy pracują w Argentynie wśród Indian Guarani. Pracują oni wśród ludzi, którzy przyjęli chrzest, ale nie przystąpili jeszcze do Eucharystii. Z bardzo prostego powodu. Nie mieli jeszcze kaplicy, gdzie można odprawić mszę świętą. Oczywiście można odprawić mszę świętą tak zwaną sub divo pod gołym niebem, ale w tym oczekiwaniu jest forma pewnego przygotowania. Jeśli powstanie kaplica, wtedy otrzymacie dar, wtedy Bóg prawdziwie zamieszka pośród was. Tak jak wspomniałem, jest to swoiste przygotowanie do przyjęcia Eucharystii. Wy nie, musi, nie musicie się martwić o to, aby zbierać środki i poświęcać czas na budowę kościoła. Wasi przodkowie zrobili to za was. Wy także podjęliście dzieło troski o tę świątynię, aby przekazać kiedyś ją w ręce waszych dzieci, wnuków i następnym pokoleniom. Jest taka piękna pieśń, która mówi: jeden jest tylko Pan, tutaj jest Jego dom. Miejsce to wybrał Pan, aby wysłuchać nas. Klęknijcie wszyscy, którzy tu wchodzicie, Bogu oddajmy cześć. Myślę, że wszyscy zdajemy sobie z tego sprawę, że Kościół to dom Boży. Nawet dzieci w przedszkolu na pytanie, co to jest Kościół, z łatwością odpowiadają, że jest to dom Pana Boga. I tak jest. Oczywiście wiemy, że ta świątynia nie obejmuje całego majestatu Boga, nie może go objąć, bo jego majestat jest niepojęty. Ale to Kościół staje się takim szczególnym miejscem spotkania człowieka z Bogiem. Człowiek, żeby znaleźć Boga, musi wejść w ciszę. Musi znaleźć sobie takie miejsce, gdzie nie dochodzą do niego hałasy tego świata. I takim miejscem w każdej parafii jest Kościół. Mieszka w nim Bóg pod postacią chleba ukryty w tabernakulum. W tym Bożym domu panuje cisza. Kiedy tu przychodzimy, wyciszamy się, bo w tej ciszy dochodzi do nas głos Boga. Wszystko, co nas tutaj otacza, jest po to stworzone, aby doszedł do nas głos Boga.
Tu w tej świątyni piękny ołtarz główny, w którym umieszczony jest obraz świętej Marii Magdaleny, ale również obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Ujmuje nas spojrzenie postaci z obrazu przedstawiające, na, przedstawiające Narodzenie Pańskie. Dokoła wisi droga krzyżowa i wiele innych obrazów. Życie ludzkie to także taka droga krzyżowa, upadki, cierpienia, bóle. To także Słowo Boże ku nam skierowane. Ale najważniejsze w tym Kościele jest to, że każdy z nas ma tu swoje miejsce. Nie tylko ci, którzy tu stale mieszkają, ale także ci, którzy z tej parafii wyjechali, często daleko, na drugi koniec świata, ale także ci, którzy tu przyjeżdżają i szukają ciszy. Znajdują sobie miejsce w tej świątyni, stają blisko czy daleko, bo tutaj do nich na tym miejscu przemawia Bóg. I chociaż zdarzy się tak, że los rzuci nas daleko w świat, to my musimy pamiętać, że w tym kościele jest wydeptane i wyklęczane nasze miejsce. I choć czasem ciała nasze daleko są od tego miejsca, to jednak duch nasz jest tutaj. Myślę, że poprzez chrzest każdy z nas wiąże się bardzo mocno z danym kościołem. Zawsze powiedzieć, to jest mój kościół, w tym kościele byłem ochrzczony. Większość z was tutaj prawdopodobnie była ochrzczona właśnie w tym kościele albo chrzciła swoje dzieci. To miejsce nabiera szczególnego znaczenia, bo tu, moi drodzy, jest nasz dom. Dlaczego tak? Dlaczego to miejsce jest także naszym domem? Aby to zrozumieć, trzeba zadać sobie pytanie inne. Kim jest dla nas Bóg? W modlitwie, której nauczył nas Jezus Chrystus, Pana Boga nazywamy naszym Ojcem. Skoro do Boga mówimy Ojcze, implikuje to skutek, jakim jest konkretna relacja, w której wszyscy zwracający się tak do Boga stają się Jego dziećmi. I my także od momentu wspomnianego już Chrztu Świętego stajemy się dziećmi Bożymi. W jednym z wprowadzeń do modlitwy Ojcze Nasz słyszymy takie słowa. Nazywamy się dziećmi Bożymi i rzeczywiście nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się mówić Ojcze Nasz. Skoro jesteśmy dziećmi Bożymi, Bóg jest naszym Ojcem, Ten dom jest Jego domem, ale to także nasz dom, bo my jesteśmy Jego dziećmi. Kiedy sobie to uświadomimy, może łatwiej nam będzie zmobilizować się, aby być w tym miejscu obecnym podczas kolejnej niedzielnej świątecznej Eucharystii. Może będzie w nas większa wrażliwość i troska o to miejsce, o jego utrzymanie, o wystrój i piękno, bo każdy z nas ma tu cząstkę siebie. To dom Boga, ale także dom Jego dzieci. Jak czytamy takie zdanie w Księdze Rodzaju, prawdziwie jest to dom Boga i brama do nieba. Bo, moi drodzy, świątynia chrześcijańska jest bramą do nieba przede wszystkim na, poprzez dzięki temu, że na sprawowaną w niej Najświętszą Eucharystię. Przepięknie w formie osobistego świadectwa pisał o tym święty Jan Paweł drugi. Pisał tak. Gdy myślę o Eucharystii, patrząc na moje życie kapłana, biskupa i następcy Piotra, wspominam spontanicznie wiele chwil i miejsc, w których dane mi było ją sprawować. Pamiętam kościół parafialny w Niegowici, gdzie spełniałem swoją pierwszą posługę duszpasterską, kolegiatę świętego Floriana w Krakowie, katedrę na Wawelu, bazylikę świętego Piotra oraz wiele bazylik i kościołów w Rzymie i na całym świecie. Dane mi ją było również sprawować w wielu miejscach na górskich szlakach, nad jeziorami, nad brzegach, na brzegach morskich. Sprawowałem ją na ołtarzach zbudowanych na stadionach i na placach miast. Ta różnorodna sceneria moich mszy świętych sprawiam, sprawia, że doświadczam bardzo mocno uniwersalnego, można wręcz powiedzieć kosmicznego charakteru celebracji eucharystycznej. Tak, kosmicznego. Nawet wtedy bowiem, gdy Eucharystia jest celebrowana na małym ołtarzu wiejskiego kościoła, jest ona wciąż poniekąd sprawowana na ołtarzu świata. Jednoczy niebo z ziemią, zawiera w sobie i przenika całe stworzenie. Moi drodzy, warto może sobie uświadomić, że ten ołtarz od dwustu lat, przynajmniej to miejsce, bo nie wiem, czy to jest ten sam ołtarz, nie doczytałem tego jeszcze, wy może wiecie, ale ten ołtarz staje się w czasie każdej mszy świętej ołtarzem świata. Tu, w tym miejscu jednoczy się niebo z ziemią. Czy my tego mamy świadomość? Czasami jakoś nam to umyka.
Najświętsza Eucharystia, a wraz z nią cała liturgia, zwłaszcza sprawowanie pozostałych sakramentów, jednoczy niebo z ziemią. Świątynia jest najprawdziwszym miejscem spotkania Boga z człowiekiem, nieba z ziemią. Dodajmy jeszcze miejscem spotkania ziemskiej ojczyzny z tą, do której wszyscy dążymy, o której pisze święty Paweł, nasza ojczyzna jest w niebie. Dzisiaj, kiedy w całym, w całej Polsce wspominamy, uroczyst-, przeżywamy uroczystość Matki Bożej, Królowej Polski, wierzymy w jej szczególną opiekę nad naszą ojczyzną i tą jej opiekę, aby nas doprowadzić do niebieskiej ojczyzny. W orędziu paschalnym, które wypełnia dzisiejszy jubileusz konsekracji tej świątyni, nie może zabraknąć, zabraknąć właśnie Maryi, Matki Najświętszej. Warto najpierw wspomnieć, że uroczystość Maryi Panny Królowej Polski została ustanowiona przez papieża Benedykta piętnastego w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku na prośbę polskich biskupów po odzyskaniu przez Polskę niepodległości dwa lata wcześniej. Biskupi zaproponowali Ojcu Świętemu dzień trzeciego maja, aby podkreślić nierozerwalną łączność tego święta z uchwaloną w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym pierwszym roku pierwszą konstytucją polską. Wypełniła ona bowiem w swoich założeniach część ślubowań, jakie król Jan Kazimierz złożył Matce Bożej w tysiąc sześćset pięćdziesiątym szóstym roku. Sejm zobowiązywał się wówczas uroczyście wziąć pod opiekę lud polski i zaprowadzić sprawiedliwość społeczną. Święty Jan Paweł drugi mówił: istnieją wszelkie powody, by przypuszczać, iż Matka była pierwszą osobą, której zmartwychwstały Jezus się ukazał. Nieobecność Maryi w grupie kobiet, które o świcie poszły do grobu, mogłaby wskazywać na to, że spotkała ona wcześniej już Jezusa. Ten wniosek mógłby znaleźć potwierdzenie również w fakcie, że pierwszymi świadkami zmartwychwstania były kobiety, które wiernie stały pod krzyżem, a więc wykazywały większą wytrwałość w wierze. Chociaż zatem dwieście lat temu, w dniu konsekracji tutejszego kościoła, nie obchodzono jeszcze uroczystości Matki Bożej Królowej Polski, była ona z pewnością obecna, jak zawsze otaczając matczyną opieką umiłowanych uczniów swego Syna. Przepięknie mówił o tym nie tak dawno przez nas żegnany w drodze do wieczności papież Benedykt szesnasty.
Maryja jest królową właśnie przez to, że nas kocha, że nam pomaga w każdej naszej potrzebie, jest naszą siostrą, pokorną służebnicą. W jaki sposób urzeczywistnia Maryja to królestwo służby i miłości, pyta papież. I odpowiada, czuwając nad nami, swoimi dziećmi, dziećmi, które zwracają się do niej w modlitwie, aby jej dziękować lub prosić o jej matczyną opiekę, jej niebieską pomoc, gdy może zgubiły drogę, udręczone cierpieniem lub niepokojem z powodu smutnych i bolesnych kolei życia. W pogodnych lub mrocznych chwilach życia zwracamy się do Maryi, zawierzając się jej nieustannemu wstawiennictwu, aby u Syna wyjednała nam wszelkie łaski i miłosierdzie potrzebne w naszym pielgrzymowaniu po drogach świata. I to nasze pielgrzymowanie dla was, dla tej wspólnoty parafialnej, przede wszystkim odbywa się tutaj, w tym kościele, już od ponad dwustu lat. Niech zatem, moi drodzy, rozbrzmiewa to uroczyste, jubileuszowe Te Deum, łącząc się z wyśpiewanymi z głębi wdzięcznych serc tytułami Maryi w codziennym nabożeństwie majowym. Niechaj to wielkie święto owocuje odnowieniem wiary i gorliwości apostolskiej całej wspólnoty parafialnej. Niech dotrze ta pieśń wdzięczności do tych, którzy rzadko tutaj przychodzą lub w ogóle przestali przychodzić, by obudziła się w nich tęsknota za Bogiem i Kościołem. Niech Pan swym błogosławieństwem wspiera i wynagradza wszystkich, którzy troszczą się o tę świątynię. Niech dobry pasterz wzmacnia swoją miłością księdza proboszcza, księdza proboszcza emeryta i wszystkich zaangażowanych w pracę duszpasterską. Bóg zapłać za piękne przygotowanie dzisiejszych uroczystości, oby przeżycie tych historycznych chwil owocowało do kolejnych jubileuszy, a ostatecznie aż po całą wieczność. Prośmy dzisiaj za siebie nawzajem o gorącą wiarę, która pozwoli przekazać to piękne dziedzictwo następnym pokoleniom, bo miejsce to wybrał Pan i tutaj jest Jego i nasz dom. Amen.